Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Otwórz swoje serce na miłość. Usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy i skoncentruj się na oddechu. Wdychaj miłość, wydychaj wszelkie napięcie. I 3 razy oddychamy. I zaczynamy. Każdą mantrę możesz wypowiadać po cichu lub na głos. Jestem otwarta na miłość, która płynie w moim życiu. Moje serce bije w rytmie uniwersalnej miłości. Kocham siebie i akceptuję każdy aspekt swojej istoty. Miłość przenika każdą moją myśl i emocję. Przyciągam relacje pełne szczerości i ciepła. Moje serce jest światłem, które rozjaśnia mrok. Każdy oddech napełnia mnie spokojem i miłością. Otaczam siebie miłością i życzliwością. Wybaczam sobie i innym, aby serce mogło się otworzyć. Moje uczucia są prawdziwe, czyste i piękne. Zasługuję na miłość i daję ją w obfitości. W moim sercu jest przestrzeń dla wszystkich istot. Każde spotkanie staje się okazją do dzielenia miłości. Miłość jest moją naturą, moim przewodnikiem.
Moje serce przyciąga światło i radość. Pozwalam miłości przepływać przeze mnie bez lęku. Otwieram serce na radość i harmonię w relacjach. Kocham życie i wszystko, co w nim spotykam. Moja obecność niesie spokój i ciepło innym. Uwalniam wszelkie ograniczenia i napełniam się miłością. Każde uczucie w moim sercu jest bezpieczne i ważne. Moje serce jest źródłem pokoju i czułości. Miłość do siebie pozwala mi kochać innych głębiej. Przyjmuję miłość, która przychodzi niespodziewanie. Moje serce jest elastyczne i otwarte na nowe doświadczenia. Każdy uśmiech jest manifestacją mojej miłości. Miłość rozkwita w mojej duszy, jak kwiat w słońcu. Czuję wdzięczność za każdy moment pełen miłości. W moim sercu panuje pokój i harmonia. Jestem światłem miłości, które promieniuje w świat. A teraz pozostań jeszcze chwilę. Poczuj ogrom miłości w Twoim sercu. Weź 3 oddechy.
Otwórz oczy i wróć do tu i teraz. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji, która, mam nadzieję, przepełniła Was ogromem miłości do siebie i do innych, do świata. Dziękuję za Państwa komentarze, jestem za nie ogromnie wdzięczna i oczywiście za propozycje nowych medytacji. Na pewno je uwzględnię. Zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie 20. A dzisiaj życzę Państwu bardzo urokliwego wieczoru, pełnego miłości, ciepła, dotyku. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia, niech się Wam darzy.